Dzisiaj czwartek. W tygodniu szesnasta. Moje gołąbki tam szaleją. Takie odejście. Dzisiaj w drugą stronę. Chciałem nagrać, pokazać, co one wyprawiają. Idą. Nie jeden modliłby się już do Boga, że mu poszły. Są tam daleko. Jak nigdy poszły w drugą stronę. I idą z powrotem. Chodzą coraz lepiej. Same kapciate. Jak się trenują na zimę, żeby uciekać trochę przed jastrzębiem. Jak mówiłem, ciężko coś miałem, żeby je od dachu trochę od-, oderwać. Okazuje się, że kolega podpowiedział, że trzeba zmienić dietę. Są prawdopodobnie przeciężałe. Coś im jest. Więc postanowiłem go posłuchać i zmieniliśmy dietę. Odnośnie, jeden kolega napisał, co, że napisał co, co podaje obecnie. Obecnie o, same kapciate.
Obecnie Goldwinga Super Dieta i Energia Sport. Trochę glukozy, trochę elektrolitu. No i tak wygląda, jak wygląda. Tak latają, jak latają. Żadnej rewelacji. Tak to wygląda. Nic na siłę, delikatnie. Raz dziennie. Wystarczy. No i jak zmieniłem dietę, zmieniłem karmę, przestałem dawać tych super specyfików takich. No i zaczynają troszeczkę lepiej chodzić, no. Jak widać na załączonym obrazku, że już jest coraz lepiej. Młode, stare zaczynają lepiej chodzić. No i tyle, a tak to to się nic nie dzieje. Jest jak jest, obcych nie ma. Z dnia na dzień. Zaraz przygotujemy się do zmiany czasu. Albo będzie można, będę ganiał, albo nie będę ganiał. To większość pracy się siedzi. To tak to będzie wyglądała ta hodowla. Nic nadzwyczajnego. No nic, pozdrawiam oglądających, lajkujących, komentujących oczywiście. I do następnego.